Do Kafarnaum i tam go szukali. Gdy zaś go odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: Jakiego więc dokonasz znaku, abyśmy go widzieli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano. Dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym, który jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do Niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Raduje się serce Matki Bożej, radują się serca kapłańskie i radują się nasze serca, że jesteśmy znów razem tutaj w Sanktuarium Matki Bożej Nadodrzańskiej Królowej Pokoju. Radujemy się w tej wspólnocie, bo tworzymy rodzinę, rodzinę Maryi, Królowej Pokoju. I ona bardzo się cieszy, gdy dzieci przychodzą do Matki, aby swoje serca przed nią otwierać. My to czynimy w tej pielgrzymce pokutnej, by przepraszać Boga za grzechy nasze, grzechy całego świata i upraszać łaskę pokoju. To czynimy we wspólnocie, uwielbiając Boga, który daje nam życie. I w tej Ewangelii słyszanej przed chwilą chodzi właśnie o życie. O życie. Jezus mówi: ja jestem chleb życia. Dziwny zwrot. Chleb życia. Życie, które otrzymaliśmy od Boga, bezcenny dar. Życie, które przejawia się i w wymiarze fizycznym, duchowym, psychicznym. To życie czasami jest naruszone, osłabione, kruszy się, rozpada. Odczuwamy, że jesteśmy niekiedy podobni do przebitej dętki, jakby to życie Boże, życie z nas uchodziło. Słabniemy, słabniemy coraz bardziej. Odczuwamy potrzebę, by ktoś naprawił nasze życie, by ktoś ocalił życie, by zbawił nasze życie we wszystkich tych wymiarach, jakie ono posiada. Kto to jest? Kto może to uczynić? Tylko Stwórca, Stwórca tego życia, czyli Bóg. To Bóg, który dał ci życie, Stwórca życia, może to życie odnowić, umocnić, uzdrowić, odbudować. Nikt inny, tylko Bóg, który cię zna, który cię kocha. Dlatego widzisz, Jezus w Ewangelii Jana powiedział wprost o tym: ja jestem życiem.
Gdy mówi, ja jestem droga, prawda i życie, to Jezus jest życiem. To Jezus ci daje życie. To Jezus może całe twoje życie podnieść, odnowić, odbudować, stworzyć na nowo, jak powiedział, ja wszystko czynię nowe. To Jezus, dawca życia, ten, który panuje nad twoim życiem, od którego ono pochodzi, ma moc zbawienia całego twojego życia. Chrystus, Stwórca, tak, bo On powiedział, ja przyszedłem, by owce miały życie i to życie w obfitości. I to On daje nowe życie. Dlatego też, ilekroć widzisz, że w życiu coś jest nie tak, że życie się rozpada, kruszy czy wali się, ty przychodź do Jezusa, który jest życiem. Jak powiedział, ja jestem życiem. W Nim to życie Boże się przelewa i życie, które masz od Jezusa, On i tylko On, dawca życia, może je odbudować, bo nie dano ludziom żadnego imienia, w którym mogliby być zbawieni, tylko w imieniu Jezus. Bo tylko Jezus jest Zbawicielem całego twojego życia. Jezus, nasz Pan. I dlatego ilekroć odczuwam, że życie moje się rozpada, kruszy, wali, przychodzę do Jezusa i mówię, Ty jesteś życiem. Ty przyszedłeś, by owce miały życie i miały je w obfitości. Zbaw moje życie, Panie. Uratuj moje życie, ocal moje życie i Pan to czyni, bo On ma i tylko On władzę nad całym naszym życiem. On, Stwórca, ma Ciebie nieustannie w swoich rękach. Dlatego Jezus mógł powiedzieć, jam jest chleb życia. Czyli On karmi Twoje życie, odbudowuje Twoje życie, odnawia Twoje życie. On Ciebie ożywia i stwarza na nowo potęgą swojej łaski. Jam jest chleb życia. Czyli jeśli chcę, by moje życie rozwijało się, rozkwitało, miało entuzjazm, siłę, radość, pokój serca i szczęście, to idę do tego, który karmi moje życie, który jest chlebem dla mojego życia. A tym chlebem jest Jezus. Jak powiedział, widzisz, jam jest chleb życia.
A zatem, Panie, do kogo pójdziemy? Do kogo pójdziemy, Jezu? Ty masz słowa życia wiecznego. Ty jesteś naszym życiem. Ty nas odnawiasz, ożywiasz, wskrzeszasz. Ty dajesz nam życie w obfitości. Ty czynisz wszystko nowe i tylko Ty możesz to uczynić, bo masz absolutną władzę nad całym naszym życiem. Dlatego też, gdy przychodzisz do Jezusa, gdy sycisz się Nim, karmisz się Nim żyjącym, już potem nie odczuwasz pragnienia, łaknienia, bo On ci daje co? Nasycenie. On ci daje napełnienie, także już nie odczuwasz głodu, lęku, bo to Pan nasyca całe twoje wnętrze, nadaje twojemu życiu sens, cel i wszystko ożywia. Widzisz, Jezus mówi dziś, kto we mnie wierzy, wierzy, to jest ten temat, który był miesiąc temu, nigdy pragnąć nie będzie. Dlaczego? Bo będzie zawsze nakarmiony Jezusem, będzie zawsze nasycony Jezusem, będzie napełniony Jezusem, tym, który jest chlebem życia, chlebem dla twojego życia, chlebem, który karmi wszystkie twoje głody, wszystkie twoje pragnienia. I ty już potem nie łakniesz, nie pragniesz, bo masz Jezusa w sercu przyjętego w Eucharystii, gdzie jest Jego ciało, Jego krew, prawdziwy napój i prawdziwy pokarm. Jezus mówi, jam jest chleb życia. On mówi, ja jestem chlebem, który życie daje światu. Życie daje światu. Popatrz, jaka głęboka prawda, która powinna tego dnia nas przeniknąć do całej głębi. To Jezus jest tym chlebem, który mi daje życie. Życie daje światu. Czyli bez tego chleba, bez Jezusa, świat umiera. Ja umieram, ginę bez tego chleba, który daje mi życie.
O, dziękujemy Ci, Jezu, za tą łaskę, za ten dar w Eucharystii, bo Ty jesteś chlebem i dzięki Tobie, dzięki tylko Tobie ja żyję, ja mogę żyć. Dziękujemy Ci, że dajesz życie światu i nie chcesz, bym umierał. Nie chcesz, bym umierała, by moje życie się rozpadało, ale Ty mnie podnosisz, ożywiasz, dajesz łaskę. Bo jak mówi Jezus w Ewangelii Jana, jam jest chleb żywy. To jest chleb w pełni żywy, w pełni żyjący, który ma moc wszystko przemienić. Anna 17 lat spędziła w szpitalach psychiatrycznych. Schizofrenia, depresja, leki psychotropowe. Modliła się każdej nocy, aby umrzeć, aby się już nie obudzić. Bała się wyjść z domu. Lekarze byli bezradni. Jej życie było w gruzach, czuła się jakby w grobie. Pewnego dnia na dnie rozpaczy otworzyła swoje serce dla Jezusa żyjącego w Eucharystii i przyjmując Komunię Świętą wołała: zbaw moje życie, ocal moje życie, odbuduj, bo czuję się martwa. I Jezus dotknął jej głębi serca z taką miłością i mocą, że już nigdy nie wróciła do leków i do szpitala. Kto to czyni? Jezus, chleb dający życie światu. On ma moc całkowitego uzdrowienia Twojego życia we wszystkich wymiarach, bo w Eucharystii niesie Tobie uzdrowienie. Przez Eucharystię, w Eucharystii, tam masz to źródło dla Ciebie, bo Jego ciało jest prawdziwym pokarmem, Jego krew jest prawdziwym napojem, dlatego wszystkie głody swojego serca możesz przed Nim otworzyć i prosić w Eucharystii Pana: zbaw moje życie, Ty jesteś chlebem życia, bez Ciebie umieram, nasyć mnie, nakarm mnie, podnieś mnie. To jest ten czas świętej łaski, kiedy do Jezusa przychodzisz w Eucharystii. Od początku tak Kościół wierzył, bo Eucharystię nie ustanowili księża, Nie wymyślili księża, ale sam Jezus, gdy powiedział: bierzcie, jedzcie, bierzcie i pijcie, to czyńcie na moją pamiątkę. I od początku Kościół tak dbał i pielęgnował Eucharystię, bo wiedział, że to jest źródło naszego uzdrowienia, źródło spotkania z Bogiem, chlebem życia. Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich, gdy przedstawia dzieje apostolskie, to ukazuje nam w swojej wizji mistycznej, jak święty Piotr odprawia mszę świętą w wieczerniku, z jakim nabożeństwem, skupieniem, jak pierwsza wspólnota uczniów adoruje Najświętszy Sakrament w tabernakulum umiejscowionym w wieczerniku. I tak przez wieki Kościół dba, troszczy się i prowadzi wszystkich do tego źródła zbawienia, które jest w Eucharystii. Tu masz pełnię uzdrowienia, bo to Jezus pozostawił Tobie ten sakrament. I tak przez wieki Eucharystia ożywia wszystkich wierzących. Niektórzy wątpią, niektórzy mają dylematy, jak to było, czy to czasem księża nie wymyślili, skąd się wzięła msza święta. A możesz sięgnąć do roku 150, gdy święty Justyn w dziele Apologia przedstawia dokładny opis mszy świętej w roku 150. Taki opis Eucharystii, jaką mamy teraz. To było od początku z ustanowienia samego Jezusa z miłości do Ciebie, aby każdy miał udział w tej uczcie baranka, w której On, chleb żyjący, daje życie światu. I tego chleba Ty i ja potrzebujemy, aby nie umrzeć, aby w tym życiu Bożym się rozwijać. Marta Robin, francuska mistyczka, która umarła w 1981 roku, daje nam głęboki dowód mocy Eucharystii, mocy Jezusa w Eucharystii, który karmi nas i daje nam życie, nie tylko w wymiarze duchowym, psychicznym, ale także w wymiarze fizycznym. Poznaj jej życie, Marta Robin, która 51 lat przyjmowała tylko Eucharystię, tylko Komunię Świętą z rąk kapłana przychodzącego do niej do domu, do niej leżącej na łóżku. A lekarze wszyscy zginali kolana, bo to był cud, wobec którego nikt nie mógł Zaprzeczyć. Widzisz, jaką moc ma ciało, krew Jezusa. Ciało i krew samego Boga, który życie daje światu. I ty masz dostęp do tej wielkiej uczty miłości. Ty masz dostęp do tego chleba życia, nie tylko w niedzielę, w swoim kościele parafialnym, ale masz dostęp do Jezusa w Eucharystii i w tygodniu. A zatem nie czekaj na specjalne zaproszenie, nie czekaj, aż się zaczną w rodzinie jakieś problemy, kłopoty, choroby, ale przychodź do tego Jezusa, który życie daje światu w Eucharystii, także w dzień powszedni, aby Go przyjmować, może przed pracą, może po pracy, idąc obok pobliskiego kościoła, by przyjmować Jezusa, chleb życia, który życie daje Twojemu sercu. Bo Jezus czeka, Jezus kocha, Jezus zaprasza i Jezus całą swoją boską mocą uzdrowienia działa w Eucharystii. To jest wielka Jego łaska. Dlatego też my, wszyscy uczniowie Jezusa, powinniśmy mieć taką postawę w sercu, że z miłości do Niego biegniemy na Eucharystię, z miłości do Niego biegniesz na to spotkanie z Panem bez przymusu, bez nacisku, bez żadnej presji, z sercem, które kocha, kocha, kocha i czeka na to spotkanie i nie może się już doczekać, bo tam jest chleb życia. Chleb, który mi daje życie, bez niego ja umieram i z tą wiarą w sercu ja biegnę na Eucharystię, buty gubię po drodze i czekam na spotkanie z Panem, bo serce kocha. Jeśli twoje serce będzie tak rozpalone, jak uczniów z Emaus, serca pałały w nas. Nikt nie będzie cię przymuszać, zapraszać, przypominać. Ty będziesz biegła na to spotkanie z Panem i powiesz, jak ci męczennicy z Kartaginy z IV wieku, my nie możemy żyć bez Eucharystii, bo tam jest chleb życia. A zatem dziś odnów swoją wiarę w ten chleb dający życie światu. Oczywiście Pan zaprasza cię nie tylko do wiary, ale także do tego, by poznawać Eucharystię.
Z pomocą przychodzi ci na przykład objawienie, które miała Catalina Rivas, aby bardziej jeszcze umiłować mszę świętą, aby widzieć Jezusa, który przychodzi w osobie kapłana, aby widzieć Jezusa obecnego w Słowie Bożym, widzieć Jezusa umierającego na tej Golgocie, gdy jest rozdzielenie Jego ciała, Jego krwi, aby widzieć Jezusa w całym zgromadzeniu eucharystycznym, gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w Jego imię, aby Go wielbić, aby Go wreszcie w końcu przyjmować z żywą wiarą do swojego serca w Komunii Świętej. Bo to jest ten moment intymnego zjednoczenia z Panem, kiedy Jezus jest w tobie i już wtedy ty nie oglądasz się na innych, którzy podchodzą do Komunii Świętej, ale zamykasz oczy w głębi swego serca i mówisz tylko jedno: kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię, jesteś we mnie, wielbię Ciebie, adoruję Cię i Twoje serce jest zanurzone w Nim, w Jezusie Chrystusie. Życie Twoje staje się życiem wiary w Syna Bożego, który jest wtedy w Tobie i to jest ten moment kulminacyjny Twojego zjednoczenia z Jezusem w Komunii Świętej. Nie będzie miał człowiek pełniejszego zjednoczenia z Bogiem na ziemi, jak w tym momencie Komunii Świętej. Ta łaska jest tu i teraz dla Ciebie. Tu i teraz. Dlatego otwieraj swoje serce dla Jezusa żyjącego w Eucharystii, by czystym sercem, bez grzechu, wolnym Go przyjmować, nie tylko patrzeć, nie tylko słuchać, nie tylko widzieć, bo to nie jest teatr. Po co tu przyszliśmy? By Jezusa przyjąć. Jak powiedział, bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. Po to przychodzę na Eucharystię, by Go spożyć, by się Nim nakarmić, by On był w moim sercu, bo celem Eucharystii jest przyjęcie żywego Jezusa, który z całą boską mocą chce przychodzić do Ciebie, by Cię uzdrawiać, by Cię uwalniać, by dać Ci nowe życie i to w obfitości. Dlatego tak traktuj tą ucztę baranka i tak traktuj ten moment Komunii Świętej jako spotkanie z żywym Bogiem i nic już wtedy Ciebie nie interesuje, bo Bóg Wszechświata jest w Twoim sercu, żyjący Bóg z całą boską mocą. O to prosi Jezus. O to prosi Jezus. O takie zaangażowanie pełne miłości i wiary. O to prosi Jezus, mówiąc do świętej Faustyny: Dzienniczek 1385. Pragnę, pragnę jednoczyć się z duszami. Rozkoszą moją jest łączyć się z duszami. Kiedy przychodzę w Komunii Świętej do serca ludzkiego, mam ręce pełne łask wszelkich i pragnę je oddać duszy, ale dusze nawet nie zwracają uwagi na mnie. Pozostawiają mnie samego i zajmują się czymś innym. O jak mi smutno, że obchodzą się ze mną jak z czymś martwym. Panie Jezu, wyrzekamy się dziś obojętności i niewiary. Wyrzekamy się dziś wszelkiego duchowego rozproszenia, rozbicia, niewiary, małoduszności, lenistwa duchowego. Chcemy Cię przyjmować czystym sercem pełnym wiary i miłości. Przyjmować jako tego, który żyje i takiego żyjącego chcemy Cię w Komunii Świętej wielbić, kochać, wywyższać, błogosławić, czule, szczerze, intymnie, aby nic nam w tym nie przeszkadzało, by nasze serca były pełne miłości, byśmy nigdy nie obchodzili się z Tobą jak z czymś martwym, ale byś dla nas był zawsze chlebem dającym życie światu, chlebem żywym, który uzdrawia, uwalnia i daje nam nowe życie w obfitości. Niech się tak stanie. Prowadź nas, Panie, w Eucharystii, w tej Eucharystii, w każdej Eucharystii, w Eucharystii w naszych parafiach, gdy będą sprawowane przez innych kapłanów, abyś Ty dla nas był prawdziwym pokarmem i prawdziwym napojem, chlebem dającym życie wieczne. Niech się tak stanie przez niepokalane serce Maryi, Królowej Pokoju Nadodrzańskiej, Królowej Pokoju. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego,